Coronado. Zakrzewienie polskiej kultury i historii Polski w Argentynie, organizację polskich świąt narodowych i kościelnych, integrację duchowieństwa polskiego, pomoc świadczoną wszystkim rodakom na wychodźstwie, stworzenie silnego ośrodka polskości. Zapraszam księdza Olafa Bochnaka, rektora misji Polskiej Misji Katolickiej.
Tak jest.
W imieniu prezesa Rady Ministrów medal wręczy pan minister Jan Dziedziczak.
Szanowni Państwo, to jest medal pamiątkowy przyznawany instytucjom, które mają dorobek, wielki dorobek w krzewieniu polskości. Medal stulecia odzyskania niepodległości z wielkimi postaciami Paderewskim, Piłsudskim, Dmowskim czy choćby Hallerem, ale ważne są słowa na rewersie. To są słowa z homilii, która była, która była wypowiedziana w rocznicę Konstytucji trzeciego maja w momencie odradzania się Polski. Te słowa, myślę, że są aktualne do nas, do Polaków na całym świecie dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ksiądz biskup Teodorowicz mówił wtedy, powołując się na rodaków, który, którzy przyjęli Konstytucję trzeciego maja, mówił wtedy do walczących o odradzającą się Polskę sto lat temu. To, co zdołały pokolenia tamte, dlaczego byście temu nie mogli podołać i wy? I tego wam, drodzy rodacy w Argentynie, z całego serca wszyscy życzymy. Księże rektorze, prosimy w imieniu premiera Rzeczypospolitej o przyjęcie tego odznaczenia.
I jeszcze pamiątkowe zdjęcie.